Witam na kanale Wiatrakowni. Dzisiaj rozpoczynamy serię praktycznych porad Zrób to sam. I pierwszy film jest na temat masztu dla małej turbiny wiatrowej. Poniższe porady dotyczą masztów dla turbin o wadze do czterdziestu do pięćdziesięciu kilogramów, czyli praktycznie dla wszystkich turbin o mocy nie większej niż dwa kilowatogodziny. Dobrze zrobiona instalacja wiatrowa powinna mieć bezpieczny maszt, który zapewnia turbinie dobre warunki wiatrowe. Bezpieczeństwo jest nawet ważniejsze niż dobre warunki wiatrowe, bo konsekwencje dla źle umocowanego masztu mogą być katastrofalne. Równie ważnym kryterium jest funkcjonalność masztu i łatwość jego obsługi. Sporo osób nie myśli o funkcjonalności i stawia maszty w niewygodnych miejscach z trudnym dostępem. Trzeba pamiętać, że po zamontowaniu turbiny będziemy potrzebowali w przyszłości również dostępu do niej. System stawiania masztu powinien być prosty i nieskomplikowany, inaczej skutki źle przemyślanego systemu stawiania masztu mogą być katastrofalne. Żeglarze pływający na Mazurach dobrze to rozumieją. Przepływanie pod mostami powoduje, że kładzenie i stawianie masztu staje się rutyną. A ci, co żeglowali na wysłużonych omegach, gdzie kładzenie masztów odbywało się ręcznie, docenią patenty ułatwiające kładzenie i stawianie masztu. Ale zacznijmy od podstaw. Maszt musi stać na fundamencie i tutaj powszechnie spotykanym błędem jest stosowanie albo za słabych, albo za mocnych fundamentów. Jak widać na załączonym klipie, zrobienie nawet całkiem masywnego fundamentu nie uchroniło masztu przed katastrofą. W przypadku masztu z odciągami fundament pod maszt wcale nie musi być masywny, jako że cała konstrukcja wisi dosłownie na odciągach, które są gwarancją bezpieczeństwa. Każdy żeglarz dobrze rozumie znaczenie want, sztagu i achtersztagu i wie, że jak pójdzie wanta przy silnym wietrze, to za chwilę będzie również po maszcie. W wiatrakowni stosujemy fundamenty pod maszt o wymiarach siedemdziesiąt na siedemdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów i fundamenty pod odciągi o wymiarach siedemdziesiąt na siedemdziesiąt na trzydzieści centymetrów. Takie fundamenty znakomicie się sprawdzają w piaszczystym gruncie, jaki tu mamy, nawet przy wiatrach dochodzących do stu kilometrów na godzinę. Takie wymiary fundamentów zalecamy dla instalacji turbin o mocy do dwóch kilowatów i o wadze do czterdziestu do pięćdziesięciu kilogramów.
Jeżeli chodzi o wymiary i usytuowanie fundamentów masztu i odciągów, to odległości zależą od wysokości stawianego masztu. Regułą jest umocowanie pierwszego rzędu odciągów w odległości dziesięć do dwudziestu centymetrów poniżej dolnej krawędzi śmigła turbiny. I z reguły jest to sto dwadzieścia do stu trzydziestu centymetrów poniżej górnej krawędzi masztu dla turbin o śmigłach o długości sto dwadzieścia centymetrów. Wysokie mocowanie odciągów jest krytyczne dla utrzymania odpowiedniej sztywności masztu. Jeżeli odciągi będą zamocowane za nisko, to końcówka masztu z turbiną dostanie drgań niszczących łożyska turbiny i te drgania również mogą doprowadzić do zgięcia, a nawet złamania masztu. Tutaj mamy przykład takiego masztu bez odciągów o wysokości ponad dziesięć metrów i grubości stu dziesięciu milimetrów. Grubość masztu nie uchroniła go przed ugięciem. Dodanie odciągów linowych albo przyspawanie kątownika usztywniającego tuż poniżej dolnej krawędzi śmigieł turbiny zapobiegłoby awarii. Drugi rząd odciągów mocujemy w odległości dwa do dwóch i pół metra poniżej mocowania górnych odciągów. Dwa rzędy odciągów są wystarczające dla masztów o wysokości sześciu do siedmiu metrów. Dla masztów wyższych o wysokości ośmiu do dziewięciu metrów wskazane jest dodanie trzeciego rzędu odciągów. Znając wysokość mocowania górnych odciągów, możemy wyznaczyć odległość fundamentów odciągów od masztu, która ta odległość może być połową tej wysokości. I tak dla masztu ośmiometrowego wysokość mocowania górnych odciągów wynosi sześć metrów osiemdziesiąt centymetrów, czyli fundamenty odciągów powinny się znajdować w odległości trzech metrów i czterdziestu centymetrów od masztu. W wiatrakowni stosujemy system trzech odciągów dla każdego masztu rozmieszczonych co sto dwadzieścia stopni. Dla wyższych masztów powyżej ośmiu metrów można stosować system czterech odciągów umieszczonych co dziewięćdziesiąt stopni, ale również trzy odciągi w zupełności wystarczą. Na odciągi używamy linki stalowe o grubości pięciu albo sześciu milimetrów. Jeżeli chodzi o sam maszt, to można go wykonać z rury o średnicy sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt pięć milimetrów i o grubości ścianek zbliżonych do czterech milimetrów. W hurtowniach budowlano-metalowych powszechnie dostępne są rury o takiej średnicy i o grubości ścianek trzy przecinek sześć dziesiątych milimetra. Przeważnie mają długość sześć albo siedem metrów, które idealnie się nadają na maszt dla małej turbiny. Ich cena z reguły nie przekracza czterysta złotych. Alternatywnie idziemy na złomowiec i szukamy rur o podobnych parametrach, które można kupić za jedną trzecią ceny nowej rury. Minusem jest to, że rury ze złomowca przeważnie są już pocięte na krótsze odcinki, które musimy pospawać.
Dobrą praktyką jest zainstalowanie na dole masztu stopy do kładzenia masztu oraz dodanie windy ręcznej zamocowanej na wysokości dwa do dwóch i pół metra, która ułatwia szybkie położenie i stawianie masztu. Winda może być mocowana przykładowo na sąsiednim murku, jeżeli jest dostępny, albo na profilu metalowym, tak jak na filmie. Taki patent powoduje, że postawienie i kładzenie masztu z turbiną jest prostą czynnością trwającą dwie trzy minuty. Innym patentem, który warto zastosować, jest dodanie adapteru do mocowania turbiny na szczycie masztu. Ułatwia to szybki montaż i demontaż turbin o różnych systemach mocowania i z różnymi kołnierzami. System ten bardzo się sprawdził w wiatrakowni, gdzie często wymieniamy turbiny do testów. Nawet jeżeli nie planujemy wymiany turbiny, taki patent jest bardzo przydatny przy pracach konserwacyjnych. To tyle na temat masztów. Jeżeli macie pytania, proszę o komentarz poniżej. Linki do raportów produkcji turbin wiatrowych znajdziecie na końcu filmu i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.